No i dzień dobry moi drodzy, przed nami kolejne odcinki. No i z racji tego, że jutro już święta, to chciałbym Was zaprosić na taki cykl 4 świątecznych drapingów, każdy na kwotę 100 zł, także będzie dużo drapania, mam nadzieję, że i wygranych również. Zaczynamy. Wielka Sobota. Mamy zdrapki Lotek, mamy Super 13 i Super 7, tak do kompletu. Są 3 zdrapki za 5 zł, jest to Lucky Koniczyna, Białe Złoto oraz Neonowe 13. Przygotowałem 3 zdrapki za 10. Złoty Los, no wielka kasa, jej tutaj zabraknąć nie może, to jest oczywiście już inna paczka, numerek 17 i z 12 jadę do Vegas. I dwie takie grubsze zdrapy, bo mam milion złotych giga cash, numerek 7 i 2 miliony w cashu, czyli też tak troszkę tematycznie, ona numerek ma 18. Także mam nadzieję, że znajdziecie troszkę czasu, żeby wspólnie tutaj ze mną podrapać, pokibicować. Także zaczynamy. Tak więc standardowo zaczynam od najtańszej zdrapki. Drapiemy lotka i szukamy właśnie takiego zwierza. Ale niestety, jak widać, nie było takiego symbolu, więc wygranej też nie ma. Super trzynastka, także szukamy też magicznych trzynastek, których nigdy tutaj praktycznie nie ma. No i doświadczenie też tak mówiło, ale człowiek kupił. <laughs> No i podobna sytuacja, super 7. Chociaż tutaj siódemki już się trafiają troszkę częściej. No ale jak widać dzisiaj również i takiej nie ma. Dobrze, przejdźmy teraz do czegoś droższego, czyli do Lucky Koniczyny. Szukamy Biedronki zgodnie z logiką. Żółw aparat. O, jest Biedronka czarna, czyli nie mamy pomnożonej wygranej, ale teraz mamy pomnożoną wygraną. Także o, jedna zdrapka tutaj nadrabia i za siebie, i za wcześniejsze maluchy. Dobra, także sprawdzamy, czy standardowe 20 zł, czy może coś więcej. A nawet mniej, bo 15. No i spoko, tak to musi być. Ważne, że jakaś wygrana się pojawiła. Dobrze, teraz znowu coś droższego, czyli złoty los. 38, 18. Tutaj mamy 14, 24 i 21. 3, 17, 27, 1 oraz 8. Dobrze. Dalej 13, 37, tutaj mamy 40, 25 i 19. No to oboki klasycznie tutaj atakują.
4, 29, 12, też niedaleko, dwójka i 16. Dobrze, zostaje jeszcze tylko jedna linia, gdzie jakaś wygrana mogła być ukryta. 39, 6 i 23. Niestety. Kontrolne różne, więc mamy tutaj zdrapkę przegraną. No i największy, nie największy, tylko większy jeszcze kaliber. Zdrapka Giga Cash. No to drapiemy wygrywające liczby 27, 37, 22, 19, 49, a super liczbą jest 47. Ciekawe, czy kiedykolwiek będzie mi dane ją zobaczyć tutaj na swoich odcinkach. Dobra, w pierwszej linii nie było nic. Dalej 48, 12, 7, 23, 42. Dobrze, linia kolejna. No dziewiątka, ale niestety nie z jedynką ani nie z czwórką. Więc tutaj też wygranej nie ma. Jeszcze dwie linie. 24, tu mamy 44 i 39. No to dziewiątka jest, ale też nie z czwórką jak potrzeba. Także tylko zostaje ostatnia tutaj szansa. Ale niestety się nie udało. Jeszcze tylko bonus może nas uratować, ale mamy tutaj zamek. Kontrolne dla proformy muszą być. I jest to JN. No niestety. Dobrze, no to białe złoto. Kolejną zdrapką. Mamy tutaj 41, 25, 48 i 21. No, nic na razie się nie pojawiło. 47 i 49 też tutaj nic nie mamy. No, jak zwykle tych pustaków jest bardzo dużo, no a nic się niestety nie poradzi. Dobrze, wielka kasa. Czy dalej będzie taka wielka, jak nazwa wskazuje? Także moment i będziemy wszystko wiedzieć. 28, no już blisko, tu też. Ale może się strzeli jakieś trafienie, jakaś liczba, symbol. Tu nic, dalej 14, 41, 25, 45, 46, no niestety. 12 i 55. Czyli tutaj już mamy zdrapkę przegraną. Tak, kontrolne różne, więc to tutaj do kolejnych oboków. Przed nami zdrapka za 5 zł, czyli neonowe 13. To już jest ostatnia jakby w pakiecie tutaj. O, jest 13, aż ciężko uwierzyć.
Chociaż no daleko do ideału, chyba że coś tutaj by dużego się faktycznie mogło trafić, ale trafi się no tylko piątka. Jak już wygrywać, to same zwroty. Dobra, także ostatnia zadyszka i przejdziemy do największej, czyli 2 miliony w cashu. Póki co szukamy tych dolarków. Mam nadzieję, że jakiś nas tutaj uraczy swoją obecnością. Sporo do nadrobienia, także tu musiałby być taki konkretny, fajny dolar. A jak będzie w rzeczywistości? Gwiazda, Biedronka kolejna. No te Biedronki fajnie, tylko mogły być w tym przypadku to dolarki. No i kończymy, moi drodzy. 2 miliony w cashu. No, zwrot na dosyć słabym poziomie, więc chociaż tutaj ta najniższa wartość wygranej mogłaby wpaść, już by to troszeczkę inaczej wyglądało. A jak będzie? Za chwilkę będziemy wiedzieć. Co my tu mamy? 2, 43, 45, 16, 37. No to trzeba próbować dalej. 23 to już blisko. 1, 41, 49. No niestety. Ale jeszcze parę linii jest. Mamy tutaj 5. Tutaj 9, 17, 32, 39. Dalej nic. Jest 34, moi drodzy. No to tutaj zdrapka uratuje troszkę ten odcinek. Zobaczmy, czy jeszcze jakaś liczba w kolejnej linii. 3 i 13. Nie ma. Także przechodzimy do ostatniej. Mamy tutaj 19, 20. Czy takie liczby są u góry? Nie ma. 46 i 31. Czy mamy? Nie mamy. A ostatnie jest tutaj 24, której nie mamy. Także wracamy do 34 i wydrapujemy tutaj 80 zł, moi drodzy. Zobaczcie. Rzutem na taśmę po prostu zdrapka tutaj ratuje odcinek. Dobrze, moi drodzy, także dzięki zdrapce 2 miliony w cashu mamy pozytywne podsumowanie. Tylko ona dała tu praktycznie 80% wkładu, czyli 80 zł. Tutaj mamy 15 i tutaj mamy 5, czyli na wydane 100 jest również tyle zwrotu. A nawet bym powiedział, że troszkę więcej, dlatego że zdrapka te 2 miliony w cashu została mi zasponsorowana przez widza Marcina, tutaj z okazji świąt, także też bardzo, bardzo dziękuję. Dla Ciebie, Marcin, szczególne ukłony. Także pozytywnie poszło, tak jak mówiłem. Jutro zapraszam na odcinek takie stricte świąteczny, również z miksem za 100 zł, też tak jak mówiłem na początku. Także do zobaczenia.